Dziś jesteśmy w wyjątkowym miejscu. Podopieczni Stowarzyszenia Tur Borówka wspólnie z moimi koleżankami wykonują stroiki świąteczne, które zakupią pracownicy Regionalnej Dyrekcji, a dochód zostanie przekazany właśnie na Stowarzyszenie Tur Borówka. Bo trzeba wspomnieć, że podopieczni stowarzyszenia biorą udział na przykład w biegach na wózku, w półmaratonach, e, osiągają świetne wyniki, no ale to wszystko, wyjazdy, szkolenia wiąże się, e, wiążą się z pieniążkami. W ten sposób chcemy wspomóc e, stowarzyszenie, e, chcemy przekazać pieniądze ze sprzedaży choinek na właśnie takie cele.
Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Osób Niepełnosprawnych Tur Borówka zrzesza w swoim gronie około dziesięciu osób tak na stałe. Opiekujemy się głównie osobami z ośrodka dla osób niepełnosprawnych w Borowej Wsi. Uczestniczymy w różnych zawodach, głównie właśnie takich wyścigach na wózkach. Preferujemy jeszcze inny rodzaj aktywności, który bardziej sprzyja rozwojowi umysłowemu dziewczyn i chłopaków. Jest to bieg na orientację. Muszą dziewczyny potrafić odczytać z mapy, odnaleźć kilka jakichś punktów w terenie. Tutaj możemy pokazać, że potrafią nie tylko w budynku siedzieć gdzieś tam w pokoju zamknięte, ale także wyjść do ludzi i obcować z przyrodą.